Cześć, siemanko. Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie otworzymy tego booster bundla z wersji Paldean Fates. Zawiera on w środku 6 małych boosterków. Dobra, zabierzemy się za odpakowanie. Ok. Fajne pudełeczko z Pikachu. Ok. No, mamy 6 boosterków. To zaczynamy. Boosterek numer 1. Jedna karta do przodu. I lecimy. Energia roślinna, Scraggy, Fitl, Paldeański Wooper, Greavard, Dachsbun, Nemona Backpack, Primeape, o, Squawkabilly EX, Squawkabilly EX, Pineco i Houndstone. Super, mamy pierwszego dropa. Ok. Mega fajnie. Tej karty jeszcze nie mam. Ale my liczymy na coś więcej. Ok, lecimy z drugim boosterkiem z Pikachu. Jedna karta, przekładamy. Energia typu elektrycznego. Chinchou, Pineco, Pikachu, Phanpy, Onikolon, Clive, Primeape. O, Shiny Mushload, czyli dwie paczki, dwa dropy. O, tak się prezentuje karta. Shiny myszki. Mega fajne. Lecimy z paczką numer 3.
Energia typu stalowego, Magmar, Nemona, Charmander, Rare Candy, Whimsicott, Scrafty, Electric Generation, pierwszy reverse Paldean Students, drugi reverse Pikachu i Holo Professor Research. Niestety pierwsza paczka bez niczego. Ok, to zaczynamy otwierać czwarty booster. Boosterek numer 4. Energia typu walczącego, Barboach, Numel, Maractus, Paldean Student, Kilowattrel, Nest Ball, Lanturn, pierwszy reverse Numel, drugi reverse Natu i Gardevoir EX. Trzeci dropik. Tą Gardevoir chyba już mam, ale fajnie, niech będzie kolejna do kolekcji. Lecimy z piątym boosterkiem. Oby nam coś fajnego dało, czegoś, czego nie mamy. O, energia ognista. Mam nadzieję, że przyniesie szczęście. Charcadet, Clobbopus, Varum, Mankey, Artazon, Lanturn, Clive, Tatsugiri, czyli sushi. <laughs> Shiny sushi. No, dropik to dropik. Tej karty też nie mamy. Także fajnie, że poleciała. Fajne kolorki. Ok, shiny sushi. No i te karta holo i reverse. No i czas na ostatni boosterek z Pikachu. Miejmy nadzieję, że przyniesie nam szczęście. Mała myszka. Jedną kartę przekładamy. Energia mroczna.
Nemona, Rare Candy, Charmander, Tandemaus, Technical Machine Crisis Punch, Grapploct, Nemona Backpack. Pierwszym reversem jest Xatu, drugim jest Scraggy i Charizard EX. No, mega. Tej karty też również nie mam, więc także na 5, na 6 boosterków, 5 dropów, Charizard EX, Maushold, Myszki, Squawkabilly EX, Gardevoir EX i Tatsugiri. Polecam zostawiać łapkę w górę, żeby być na bieżąco z następnymi filmami z openingów kart Pokémon. <laughs> Dobra, to na tyle. Dzięki bardzo za oglądanie. Na razie, cześć.